Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do krwi Pana Jezusa, blokująca kanały zła.
Krwi Chrystusa,
Tryskająca przy biczowaniu, ofiarowana Ojcu Niebieskiemu za grzechy nieczyste. Zablokuj kanały tych grzechów w naszym domu.
Krwi Chrystusa,
Brocząca spod cierniowej korony, ofiarowana Ojcu Niebieskiemu za grzechy pychy i detronizacji Boga. Zablokuj kanały tego zła w naszej rodzinie.
Krwi Chrystusa,
Przelana na krzyżu, ceną naszego odkupienia, przetnij wszelkie kanały zła w naszym domu.
Krwi Chrystusa,
Zwyciężająca złe duchy, odpisz im środki przekazu, a otocz nas opieką swoich aniołów.
Krwi Chrystusa,
Ostoję zagrożonych, zdobądź umysły i serca całej naszej rodziny. Wyrwij je spod władzy duchów działających przez media, duchów pornografii i zboczeń, rozwodów i zdrad małżeńskich, zabójstwa najsłabszych i przemocy, wojen i nienawiści, żądzy posiadania i nieograniczonego używania, alkoholizmu i narkomanii, satanistycznej muzyki, gier komputerowych i hazardu, kłamstwa i oszustwa, lenistwa i duchowej osiępłości.
Krwi Chrystusa,
Pociecho płaczących, przerwij i odrzuć daleko od naszego domu demoniczne sieci, którymi oplątani byli członkowie naszej rodziny, drwiący z naszych łez i bólu.
Krwi Chrystusa,
Nadzieję pokutujących, nakłoń do szczerej pokuty i przemiany życia tych, którzy dotychczas byli zniewoleni przez środki masowego kupienia.
Krwi Chrystusa,
Pokoju i słodyczy serc naszych. Przywróć pokój, zgodę i miłość w naszym domu, zrywając między nami i w nas wszelkie diabelskie więzy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.